Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażemy wam najgorsze rzeczy, które wyszły w nowej aktualizacji w Brawl Stars.
Dokładnie, znaleźliśmy 4 takie rzeczy, choć nie było to łatwe, bo ogólnie ten update był naprawdę bardzo fajny i jest jak najbardziej na plus, ale coś złego w nim też było i dzisiaj pokażemy wam takie 4 najgorsze rzeczy z tej nowej aktualizacji.
Oczywiście to jest tylko nasze zdanie, więc jakby jak nie zgadzacie się z nami, to wiecie, każdy ma swoje zdanie i może wam się coś innego podobać. Możecie napisać, co według was jest najgorsze i na pewno przypniemy wam wtedy serducho.
Ostatnio bardzo podobał wam się konkursik u mojej kobiety, żeby dodać was do znajomych na jej konto, więc dzisiaj pomyśleliśmy, że dodamy kolejne 3 osoby do niej.
A jak chcecie mieć szansę, żeby wygrać i mieć mnie w znajomych, to pamiętajcie o tym, żeby mieć na tym kanale subskrypcję.
Tak jest, subik jest bardzo ważny, bez tego nie ma szans, że wygracie. No i trzeba jeszcze zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, więc dobijamy ich tutaj bardzo dużo dla was, to jest tylko jedno kliknięcie, a wtedy możecie mieć ją w znajomych. No i jeszcze napiszcie w komentarzu wasze ID, no bo bez tego nie będzie jak was dodać. Więc no, to są takie 3 proste rzeczy.
No dobra, więc przechodzimy do pierwszej rzeczy i są to ogólnie megaboxy.
Megaboxy ci się nie podobają, że wróciły?
Nie, nie o to chodzi, nie o to chodzi.
Okej.
Dokładniej chodzi o to, że megaboxy są tylko na czas jakiegoś eventu.
Eventu. Od 12 lipca do 31, czyli około 19 dni.
12 lipca. No właśnie, a niestety nie wracają na stałe. Myślę, że to jest taki duży problem, bo myślę, że będzie nas szybko brakować tych megaboxów znowu.
W sumie zgodzę się tutaj z tobą, rzeczywiście to może być taka jedna z najgorszych rzeczy, bo niby to, że wracają megaboxy jest super i strasznie się z tego cieszymy, ale jednak to, że po jakimś czasie te 19 dni szybko minie i już ich nie będzie, że one zostaną usunięte wtedy, że nie są na stałe, to jest naprawdę słaba rzecz. I tutaj się z tobą zgodzę, no więc to jest taka pierwsza, o której wam chcieliśmy powiedzieć. Zanim przejdziemy do drugiej, pamiętajcie, żeby oglądać ten filmik do końca, bo najciekawsze, najmocniejsze rzeczy jeszcze przed nami. No i dobra, przechodzimy do drugiej.
I ogólnie drugą rzeczą jest to, że kilka skinów jest ogólnie brzydkich moim zdaniem i naprawdę na przykład postać wygląda lepiej w swojej normalnej wersji niż w wersji skina moim zdaniem, więc to jest naprawdę niefajne, ale na szczęście tych skinów jest dość mało, więc to jest plus.
Tak, ogólnie skinki w tym update'cie są naprawdę fajne, też jest mnóstwo giga kozackich skinów, do których nie można się doczepić, wręcz się trzeba cieszyć, że są, ale no standardowo znalazło się też kilka gorszych, no i między innymi chodzi nam tutaj o tego skina do Berego nowego, tego czarnego konia, nie?
No, on jest tragiczny, w ogóle mi nie pasuje do jakby no, do jednorożca.
Lepiej wygląda ten zwykły jednorożec bez skina, tak szczerze, no ale za 29 gemów to też nie można się aż tak bardzo czepiać, wiadomo.
No.
Oprócz tego to samo tyczy się drugiego nowego zadymiarza, czyli naszego Homara, który to w zwykłej wersji też mi się wydaje, że jest nawet może ciut lepszy. Ten ma spoko te karty tak przewieszone na łańcuszku, ale te żółte kolory, no nie wiem, czy to tak do końca pasuje, to jest jakaś plaża chyba w ogóle.
No. No, coś takiego.
No ale no taki średni, lepiej chyba już w tej zwykłej wersji, więc to są takie dwa słabsze skinki na pewno. Mi na przykład nie podobają się też niektóre remodele, bardziej te nowsze wersje do tych rzadkich skinów klasycznych, które wbiły, czy to ten do Ricocheta czerwony, no też jakoś szału nie robi, wolę tą zwykłą. No tobie, ty się nie zgodzisz, ale na przykład mi się ta szelka też jakoś specjalnie nie podoba.
Ona jest bardzo ładna.
No, to każdy ma inny gust, dlatego o tym mówimy. No ale są na pewno takie skiny, na przykład jak ten Dynamike klasyczny, które no aż tak nie oddają, więc kilka takich średnich się znalazło, ale nie jest ogólnie źle.
A kolejną rzeczą, która jest związana ze skinami, jest to, że znowu postacie, które mają mało skinów, znowu ich nie dostały, a dostały te, które mają ich na przykład już dużo, więc to jest bardzo niefajne moim zdaniem.
No, to jest prawda. Na przykład taki Brock, który ma już kurde miliony skinów, dostał kolejnego. Rico też ma bardzo dużo i dostał kolejne 3. Nie wiem, mnóstwo jest takich zadymiarzy, nawet Szelka, która ma mnóstwo tych skinów, dostała.
No. <laughs>
A są takie postacie, które w ogóle tych skinków nie mają. Okej, nie mówię, że tutaj tak było z wszystkim w tym Brawl Talku, bo na przykład Angelo wcześniej miał tylko jednego i teraz dostał tego bardzo fajnego takiego, więc spoko, to jak najbardziej na plus, ale są takie postacie, które mają mnóstwo skinów i dostały, a są takie, które mają mało i w ogóle nie dostają, więc fajnie jakby twórcy to w końcu tak równo zrobili i uzupełnili, żeby te postacie z mniejszą ilością skinów też je dostawały, tak.
No.
Kolejną rzeczą jest to, że nowi zadymiarze mają mega podobne ataki do zadymiarzy, którzy już są w grze. Ogólnie tych dwóch nowych zadymiarzy, których wam tutaj wyświetlamy, którzy wbijają w tym update'cie, jest fajnych. Ja oceniam ich na plus, spoko, że wbili. Są ciekawi.
Ale mają oni ataki, które są podobne do zadymiarzy, którzy już są w grze, na przykład do Surge'a i Carla.
No, o co chodzi z tym Surge'em i Carlem, bo pewnie też to zauważyliście. Na przykład ten nasz Homar, ten taki krabik, to on jak atakuje, to ma trzy różne fazy ulta. Przy Surge'u też musicie ładować tego ulta, coraz to lepiej, coraz to lepiej, coraz to lepiej. No i jak już macie mocniej ulepszonego, to jest to mocniejszy Surge. I tak samo jest właśnie z naszym Homarem, tylko u niego zwykłymi atakami, że on ma trzy fazy różnych ataków i cały czas można je ulepszać. Jeśli trafiamy w innych, to po prostu to nam leci w górę. No i jeśli chodzi o drugiego zadymiarza, jakim jest jednorożec, to tak się składa, że on się tak przyciąga, kręcąc się do przeciwników. I to jest idealne połączenie gadżetu Carla właśnie z jego ultem, bo on też się tak kręci i też tak przyciąga, więc no to jest takie mocne podobieństwo. Mogliby twórcy coś takiego typowo nowego wymyśleć, a nie że jakieś tam nawiązania do innych.
Następną rzeczą jest to, że Brock już wygląda inaczej. Tak on wyglądał przed remodelem, a tak będzie wyglądał i moim zdaniem to jest zmiana na minus jednak.
W sumie to tak już wygląda, sorry, że ci przerwę.
A no tak.
Tak, już update ci właśnie dzisiaj wjeżdża, <laughs> więc ciężko się będzie przyzwyczaić chyba, co?
No, on ma taką straszną fryzurę, nie wiem, co oni z nim zrobili, naprawdę.
No fryzurkę ma rzeczywiście taką dziwną, <laughs> taką krzywą trochę. Nie był zły, mi się podobają ogólnie kolorki tego nowego, to jest spoko, ale ten fryz wszystko psuje, przez to ten Brock tak dziwnie wygląda, że ja bym wolał chyba zostać przy tym oryginalnym modelu, nie wiem jak ty.
Mhm. Ja też.
Dlatego musieliśmy to po prostu tutaj wyróżnić jako taka najgorsza rzecz. No i to są w sumie te cztery najgorsze rzeczy, lecz to jeszcze nie koniec odcinka.
A teraz powiem wam o naszej ulubionej rzeczy, która była w Brawl Talku i może zacznij.
Dobra, to ja zacznę, bo wybraliśmy po jednej, tylko jedną mogliśmy. Moja ulubiona i twoja ulubiona. Ja domyślam się, co ty możesz wziąć, więc żebym nie brał tego samego, to ja wyróżniłbym tutaj nowe tryby. Wbiły trzy nowe tryby gry i wszystkie mi się podobały. Dosłownie wszystkie. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak było. Najbardziej ten z lustrzanym odbiciem. To jest takie kozackie, nie?
No.
Że można grać tymi samymi zadymiarzami. Oczywiście jest też drugi tryb, gdzie zmieniamy zadymiarzy po każdym fragu, gdzie oni nam się zmieniają podczas giereczki, gdzie na jednej gierce możecie zagrać tam nawet 8 zadymiarzami, więc to jest mocne. No i trzeci tryb, ten taki z farbą, gdzie też się tak fajnie przerzuca, już go miałem okazję testować, spoczko opcja, ty?
Zdziwię się.
No co?
Ja nie wiem, co ty myślałeś, że ja opowiem, ale mam to samo.
Serio tryby wybrałaś?
No, a ty co ty myślałeś?
Ja myślałem, że ty powiesz o megaboxach po prostu, że co.
Nie no, co one wracają na chwilę.
No dobra, no ale samo to, że wracają, bo ty bardzo megaboxy lubisz, nie?
No lubię, ale to jest takie, wiesz, mieć jabłuszko przez 14 dni, a potem je stracić.
Okej. <laughs>
<laughs> No ale no wiesz, o co chodzi. No dobra, ale dodatkowo ogólnie podobają mi się te greckie skiny. Są tak piękne, dosłownie każdy skinek mi się tam podoba, a to się rzadko zdarza, bo ja zawsze wybrzydzam.
No.
<laughs> Więc naprawdę są bardzo ładne.
<laughs> W szczególności Angelo, twój ulubiony, mój tak samo.
I Angelo. Angelo, no. No.
Też bym wyróżnił te greckie skinki, no wiadomo, bardziej te tryby, a ty możemy powiedzieć, że wybierasz te skiny, żebyśmy nie mieli tego samego. Pamiętam, ile ich tam dokładnie jest razem, ale rzeczywiście wszystkie są fajne. Nie ma tam skina w tej kolekcji, który by mi się nie podobał.
No.
Dlatego to jest moja ulubiona kolekcja w ogóle też całych skinów, jakie są, jeśli chodzi o te wszystkie kategorie. No i je też trzeba tutaj wyróżnić. I na koniec tego odcineczka zrobiłem ci jeszcze pewną niespodziankę. Ty się tego nie spodziewasz, ale nie bez powodu znajdujemy się teraz w sklepie w Brawl Stars.
Tak?
Mamy jeszcze takie fajne letnie oferty, one już w sumie dzisiaj, jak to oglądacie, się kończą w większości, więc fajnie by było z tego skorzystać, ale zanim coś ci kupię, bo ty jeszcze nie wiesz co, to wpisujemy kodzik torii w sklepie. Wy też, widzowie, pamiętajcie o wpisywaniu kodziku torii, z góry dziękujemy. No i uwaga, jest tutaj taki fajny skinek kiełka, tego nie masz. Fajny wakacyjny vibik, miły skinek, podoba ci się?
Mm. Mhm.
No dobra, to ci go kupię. 6 ziko to nie jest dużo, a myślę, że warto skorzystać.
Tak?
Tak.
A, dziękuję ci bardzo.
Proszę, widzicie, kobieta zadowolona, więc ja teraz tego skinka kupuję. No i jak widzicie, gotowy zakup został pomyślnie sfinalizowany, więc bierzemy go. Ale ładna animacja. <laughs> Jakaś palemka i ty lubisz palemki, patrz, masz palemkę.
No. Ej, gdzie to?
Patrz.
Ej, a!
A!
Ale ładne, no.
No, kozacko.
Ej, ciekawe, czy w ogóle mam jakiegoś skina do kiełka, bo chyba nawet nie miałam.
Możemy zobaczyć.
Dobra, patrzymy i...
Ej, ty masz dużo w Stardropach, pewnie nie potrafiłaś i nawet nie wiedziałaś, nie?
Ej, co jest? A, no, dlatego nie zwróciłam uwagi. Mam takiego i takiego.
Ale zawsze nowy do kolekcji się przyda.
No, ale ten jest szczerze najładniejszy. Palemka taka, no.
Fajny, no. Idealnie na wakacje będziesz mogła sobie nim pykać. Więc co, dziękujemy za trwanie do końca tego filmu. Mamy nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, widzowie, hejo!
Hejo.